Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj rozbieramy Audi C4 A6. Nie działają szyby elektryczne. Tutaj akurat tylko dwie są. Po włączeniu zapłonu nie ma zasilania. Nie ma zasilania na przełączniku. Można to sprawdzić próbóweczką. Tutaj na przewodach czerwony z niebieskim paskiem, nie ma plusa. Podejrzewam winowajcę. Tutaj jeżeli się rozbierze ten boczek kierowcy, to taki przekaźnik jest duży. To jest taki sterownik, który powoduje, że po wyłączeniu zapłonu jeszcze przez kilka minut można szyby sobie otwierać. I tutaj na przewodzie czerwony z czarnym paskiem jest zasilanie. Obok powinna być 15, która jest po zapłonie. Jest. A tutaj na wyjściu na czerwony z niebieskim nie ma. Można to sprawdzić łatwo. To tak ostrożnie trzeba trochę, ale na przykład jeżeli tutaj pod ten czerwony z niebieskim podłączę kabelek i złączę go z tym głównym zasilaniem, pojawia się tutaj światełko, szyby pracują, czyli winowajcą jest ten przekaźnik. Spróbujemy go naprawić. Spróbujemy go rozebrać i poszukać zimnych lutów. Jest taka podwójna płytka, są trzy przekaźniki w środku, jakiś tranzystor, jakiś scalak, zresztą to jakieś proste małe elementy starego typu. No, może będzie lepiej widać. I poszukamy zimnych lutów. Z tej strony nie widać, a z tej widać. Tutaj jest jeden nóżka od przekaźnika. Tutaj też jest, ale to chyba nie musi być przylutowane. Tak. No spróbujemy najpierw tą jedną przelutować. Lutownica już chyba się nagrzała.
No dobra, poprawię tą jeszcze, żeby to przekaźnik lepiej się trzymał, bo to wszystko jest spowodowane drganiami w czasie jazdy. Przekaźnik po prostu drży i odrywa się z płytki. Tutaj też, o tutaj też, ten przekaźnik właśnie. Spróbuję go, wszystkie nogi mu przylutuję. Nawet tutaj widać troszeczkę zaczął się odrywać. Inne przekaźniki chyba się trzymają. No dobra, jeszcze tutaj widzę tą jedną nóżkę. Ten przekaźnik załatwia szyby i szyberdach. Szyberdach działa prawidłowo. Dobra, to sprawdźmy, jak to było. Tą stroną może być to ma znaczenie? Nie ma znaczenia. Wkładamy. Włączamy zapłon. O i proszę. Wyłączamy zapłon. O, akurat tutaj nie działają szyby po wyłączeniu.
No być może w tym modelu tego nie ma, że po wyłączeniu zapłonu jeszcze działają szyby. Być może to jest tylko w nowszym, nie wiem, który to jest rok. Tak, więc przelutowanie tam przekaźniczka w tym pudełku o numerze 329 zamontowanym w boczku kierowcy załatwia sprawę niedziałających szyb. Dziękuję za uwagę. Subskrybujcie, zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia w następnym filmie.